Sytuacja, że y, jak byłem małym dzieckiem, to bardzo lubiłem y, w ogóle tematykę gier, jakokolwiek. Gry planszowe, y, układałem żelki papieru, rysowałem te plansze i, i mają taki pionek, zwykły pionek, skakałem po tym. I kiedy trafiłem na y, Click and Playa, y, artykuł Kirchasaka się pojawił y, w Top Secretie, to y, od razu musiałem to, y, ten program mieć. Okazało się, że go już w Polsce nie było. To na giełdzie krakowskiej go załatwiłem, ale to była wersja demonstracyjna. Ale po jakimś czasie pojawił się w Polsce i, i kupiłem oryginała. I to był rok y, dziewięćdziesiąty czwarty. Od tego momentu zaczęła się jakby złota era tworzenia gier. Mniej więcej y, do roku dziewięćdziesiątego dziewiątego, kiedy był konkurs y, na y, C D Projekt, y, C D Computer World, to ja bym zamknął ten etap i o tym nie opowiadał, bo, bo ja teraz na tej prezentacji chcę przedstawić drugi etap od dziewięćdziesiątego dziewiątego roku do teraz. Y, niedawno, czyli rok temu, y, pierwszego września założyłem stronę internetową. Wcześniej nie chciałem, bo y, wolałem trafić na poświęcać czas na tworzenie gier, na swoją twórczość artystyczną, niż prowadzić swoją stronę. Ale uznałem jednak, że mam dosyć dużo gier, że chciałbym je przyporządkować i sklasyfikować i zrobić portfolio. Jest to y, strona, na której y, mam y, jest menu, jest baza, tutaj są informacje y, gry komputerowe, które zostały zrobione. I mamy tak. Y, ta gra y, to jest chronologicznie od ostatniej gry, która powstała, i najnowsza gra do y, ostatniej. Czyli mamy Panic. Y, tutaj ta gra y, to jest taka, w której się biegnie cały czas korytarzem.
Ale to jest pani.
Tutaj jest gra logiczna. A może na przykład używam pauz. Tak. To jest diament, to jest diamenciarz. To jest najnowsza wersja dużego formatu. Bo ja zajmuję się tak, że robię małe gierki, takie powiedziałbym, takie dla rozrywki, żeby jakiś problem przetestować i próbować go rozwiązać. A druga taka kolumna to takie poważne projekty.
Dobra. A i tak nic z niego, niczego już nie zrobię.
I Diamenciarz jest takim większym projektem, takim, na który poświęciłem półtora roku mniej więcej.
Wezmę. Powiem, co tu zrobiłem. Projekt OK. Czy tak.
To jest gra logiczna na podstawie Sokobana, ale w ruchu platformowym.
Nie udzielam potrzeby.
Tutaj mamy mniej zarazki, które robiłem przez długi czas. I to jest moja pierwsza gra, którą zrobiłem w dziewięćdziesiątym czwartym roku i zachowała się do teraz. Teraz pokażę projekt, który dopiero realizuję.
Ten y, główny projekt to będzie Diamenciak dwójka. I ten projekt to będzie zupełnie się różnił od jedynki. I chciałbym trochę jakby wprowadzić C R P G, czyli elementy fantastyki, dialogów i różnych tam zawiniętych opowieści. I potem dwie bliźniacze gry, Tank i Tank, czyli piła, czołg i surowy czołg. To tutaj mamy projekt Powerbox, który już jest prawie na ukończeniu. Teraz układam poziomy. Jest to gra Vomit, czyli wymiociny, w której będziemy zabijać jako krwią wszelkie zło. A tutaj na tej części jest historia tej strony. Tutaj zapisane są po kolei takie, co powstawało w tej stronie. Początkowo to budowałem stronę, potem jak ją zbudowałem, to zająłem się grami. Teraz pokażę wam grę,
Dzwonię przed zero.
dwie gry, których nie ma tutaj, ponieważ one są, mają jakiś błąd, jakiś bug, który sprawia, że nie można długo w nie grać. Jest to Mili Zarazki dwa. To była taka gra, w której
Nie mam pierwsze.
jedna bakteria zawodziła się i wyniszczała się inne bakterie w organizmie. I w tej grze było bardzo dużo misji, około sześćdziesiąt misji i każda była inna. Trzeba było na przykład zabić konkretną bakterię albo zebrać y, pewne antybiotyki, różne takie zadania były.
A po tej na przykład gdzie jest?
I tutaj, y, i tutaj były bro bronie jak bomba do rozwalania jednego rodzaju zapory i laser do rozwalania innych y, zarazków. I tutaj można było różnymi broniami y, sobie walczyć. I w tej grze nie umieściłem na stronie z tego powodu, że zawiesza się.
Takie zależnie
Po prostu w którymś momencie y, zawiesza się i nie mogę nic tym zrobić.
ja mam to zrobił
Szybko.
Tutaj niestety jest zabugowana gra.
dałem sobie wylądowałem, wchodząc na tym ciekawe typy.
Tutaj są trzy poziomy trudności. Pierwszy podstawowy, średni i bardzo trudny.
Ja się miałem
Tutaj ta gra moim zdaniem ma jeden błąd. Bardzo trudno się przejść te bronie, bo każda broń jest do czego innego. Więc tutaj właściwie jest mało grywalne w końcu. Tak się okazało. Powinienem był zrobić jedną broń silniejszą i jeszcze bardziej mocną, a tutaj są różne bronie na różnych zarazków i to nie jest dobre. Trzeba było dużo kombinować i przełajkać te.
Nie.
Dzień dobry. Chciałem zamówić taksóweczkę na ulicę Budryka, na stra pod Straszny Dwór proszę.
Ten film nagrywałem na żywo.
Budryka jest.
Przed, ustawiłem kamerę przed monitorem i zacząłem nagrywać. I ta gra powstała w roku dwa tysiące drugim. Zaraz potem, po tym jak poznałem w internecie tę fabrykę gier, to zrobiłem wersję taką jakby internetową gry Myj Zarazki, która była na konkursie P C World Computer.
Dziękuję bardzo. Do widzenia. No, przyjadę Ladowo poproszę. Przyjadę.
I zaraz zobaczymy drugą grę, która jest wersją taką y, maksymalnie
Chłopaki nieraz dzwonią.
Tak?
skondensowaną y, gry, konk gry konkursowej.
To normalnie, normalnie nie.
Nie, kiedyś tak usiłowali, to nie wiem, przyjechał miasteczko.
Tak?
Nie wiem. Dawno tego nie mieszkałem. To z tego jak zadzwonię, to przyjadę.
A to
A z komórki nie chcę przyjechać.
może dlatego też nie chcesz numerek odbierać, bo może jest dużo fałszywych zgłoszeń takich, nie?
No.
I w tej grze bardzo bogate było menu, było takie przesuwane różnymi bajerami, świeciły się te przełączniki, w ogóle to było dużo bajerów.
I raczej popularny, bardziej ale też są ludzie dzwonią. Nie wiem, jak na to działa, Dobra, przyjedzie, dobra, to dziękujemy za
Ale gra miała kolejny błąd. I tutaj miałem czterech graczy w niektórych poziomach i źle zrobiłem przełączanie tego.
Do widzenia.
I gra znów okazała się niegrywalna. Mimo że było dużo poziomów, nie dało się przejść. Po prostu błędy w poruszaniu się tymi zarazkami. Więc ta gra nie jest po prostu, nie da się w to grać. Do śmieci. I teraz pokażę chyba grę, pierwszą grę, jaką, jaką w ogóle zrobiłem w swoim życiu, którą skończyłem i nie wiem jakim cudem, ona przetrwała do dzisiejszych czasów. Po prostu miałem na, na dyskietce, która zachowała się i do dzisiaj. Stosowaliśmy żuki.
Mhm.
I to były dwa żuczki, które na przemian się nim kierowało, albo równocześnie, jeżeli było dwóch graczy.
Pamiętam to jeszcze.
Jak jeden zabił drugiego, to ten umierał i postać i zamieniał się w postać grobu i trzeba było podpełznąć i on wskrzeszał się. Te dwa żuczki.
Tego kompletnie nie znam.
Ja miałem wtedy szesnaście kolorów i nie mogłem więcej mieć. To jest taka bardzo uboga grafika, ale własna, bo od samego początku robiłem swoją grafikę, nie korzystałem z bibliotek Click and Play. W tej grze trzeba było rozwalić tego żuka, żeby potem y, otworzyć przejście do tego, wziąć tą y, puszkę, otworzyć i następny poziom. I tak tak po kolei.
Hmm.
Na przykład ten żuk miał bardzo silną broń, a ten dysponował bombami. I każdy żuk miał swoje funkcje i możliwości.
No jakie to jest osiągnięcie?
Teraz pokażę jeszcze inną grę. I to jest właśnie moje gry, które powstały. I tam tutaj będzie mój zarazki jeden intryga. Po prostu poprawiłem tę wersję dwójki.